Moi drodzy, no i jest. Pierwszy pełnoprawny film nagrany kamerą, którą kupiłem niedawno, mówiłem o tym w szybkim update'cie. I tak samo szybko trzeba przejść do omawianych dzisiaj energoli, ponieważ yy, no trochę goni mnie czas i nadejście pierwszego gagatka do Polski, także intro. W takim razie witam z tej strony Qube, a oto czterdziesty piąty odcinek Qubła Energola. W tym filmie będę miał dla Was oczywiście trzy energole i pierwszym, jakim się zajmiemy, będzie Monster Nitro Cosmic Peach. Musiałem sobie przypomnieć nazwę. E, kupiłem go... O kurde, nie przygotowałem się już, nawet szczerze mówiąc nie pamiętam gdzie. Chyba energetyki kropka p l, energetyki kropka net, a raczej nie energetyki kropka net, tylko ten y, profil na Allegro Menisiak, y, bo to jest ten sam gościu, który to prowadził. Y, cenę oczywiście podam na przebitce, gdy puszka będzie się kręcić w tym momencie. E, oczywiście przebitki też już nagrałem tym aparatem, chciałem sprawdzić, jak działa, ale to e, też zobaczycie, jeśli widzieliście oczywiście poprzedni odcinek Qubła Energola, który w końcu wydałem, e, no to no, zauważycie właśnie, że no, jest inna perspektywa tak naprawdę. Jest to już drugi monster z serii Nitro. E, wcześniejszy to był Super Dry, który też jest już w Polsce po jakimś czasie. E, to było dwa lata temu. No. No racja, w sumie chyba podobna sytuacja była, bo tego Super Dry'a to też piłem bardzo późno, a potem jakiś czas, no chyba tam parę tygodni później wszedł do Polski, także <clears throat> no zabawnie, nie? No w każdym razie to jest kolejny brzoskwiniowy energol, no ile już ich jest tak naprawdę, no jest Peachy Keen, jest y, Sorry Huby, Peach, y, jest ten Hamilton nowy, no, no dużo tego jest tak naprawdę, no ale no co, no nie będę przeciągał, w takim razie otwieramy tego gnoja, tylko oczywiście wyciągnę tę zawleczkę. No, jedziemy. Muszę przyznać, że faktycznie dawno nie wlewałem już sobie takiego nitro do szklanki, ponieważ no zobaczcie po prostu na tę pianę, jak ona tu wygląda bardzo ładnie. W sumie z tym y, kolorem jak piwo? Trochę jak piwo. W sumie takie jasne piwo, <laughs> ale nie, ogólnie ładny taki pomarańczowy, w sumie wchodzący w złoty kolor. A jak to pachnie w takim razie? Trochę chaotikiem muszę przyznać. No, no ten ma taki tik-takowy po prostu zapach, taki cukierkowy. No dobra, moi drodzy, zostaje spróbować. Siup!
O, ciekawe. No, to jest mocno ciekawe. Na początku smakuje mi faktycznie chaotikiem, co nie? Aczkolwiek potem jest takie potężne uderzenie po prostu tej brzoskwini w połączeniu z kwaskiem. Te, ta kwaskowatość też jest tutaj wyczuwalna, szczerze mówiąc. Ale co na pewno muszę przyznać, to że dawno nie piłem energetyka Monstera właśnie, który miałby tak intensywny smak. No, naprawdę jest to dobre. Jeśli, jeśli lubicie brzoskwiniowe napoje, to myślę, że wam to posmakuje. Zwłaszcza, że no, ciekawe ma podejście tak naprawdę do tego z tą dodatkową kwaskowatością. Mogę polecić. Jest fajne, także nie mogę się doczekać, aż wejdzie do Polski, bo ma się pojawić w Biedronkach na dniach. W ogóle wiecie, na co zwróciłem uwagę? Patrzę się na tył tej puszki i jest napisane, nie wiem, czy mi się to sfokusuje, ale chyba się fokusuje od razu ładnie. Zawiera mleko. Jak sami widzicie tutaj. Także yy, no ciekawa sprawa. Ja go osobiście nie wyczułem, ale może tu chodzi o kwestię tej piany tutaj. Yy, no trudno mi powiedzieć. No, ja nie siedzę w tych fabrykach, żeby te monstery robić. Wiem tylko, że yy, je próbuję i sprawdzam, czy są dobre, czy nie. Dobra, nie będę tego przeciągał, moi drodzy. Do następnego energetyka. Proszę bardzo. W porządku, moi drodzy, trzeba się zająć kolejnym tematem, zanim mi słońce zgaśnie. No niestety mamy październik, a mam dla was coś specjalnego, ponieważ zaczynamy testować kolejną markę Energoli, jaką jest G Fuel. G Fuel jest bodajże amerykańskim brandem, są to gamingowe e, oczywiście energetyki, dlatego będziecie mieli tutaj takie brandy jak Sonika, e, Megamena, Spyro, ale też właśnie takie e, filmowe, czy tam raczej Marvelowe jak Spider-Man i są też z youtuberami, no jest smak z PewDiePie'em chociażby. No i pomyślałem, ej, no nie próbowałem jeszcze żadnego, więc kupię sobie e, wszystko, co jest dostępne na Guilt Free, bo tam w końcu kupowałem. E, więc mam około dwudziestu puszek <laughs> G Fuela, więc jest kontencik na następne kubu Energola na pewno. No ale w każdym razie puszka wam się kręci. Już tu widzę, że to jest mały defekt, bo niestety to nie jest e, jakby nadruk na samej puszce, tylko jest jakaś etykieta i ona się tu tak właśnie odkształciła w jednym miejscu. No szkoda się mówi. I w ogóle muszę spróbować tego konkret-, konkretnego G Fuela, Radioactive Lemonade, ponieważ datę mam do dwudziestego siódmego października, czyli dziewięć dni mi zostało od momentu nagrywania. <laughs> No ale dobra, nie przeciągajmy, sprawdźmy to, czy pierwszy G Fuel odda na pewno.
Oczywiście, że są to amerykańskie warianty, ponieważ e, trzysta miligramów kofeiny na puszkę, moi drodzy. No i co my tutaj mamy? E, case podobny do Reinów, ponieważ jest to bez barwników, jak sami widzicie, jest takie przezroczyste. A jak kwestia zapachu? E, no czuję go stąd, jest dosyć intensywny, no ale no trzeba się bardziej w niego wczuć. No taka cytrynka, raczej taka woda cytrynowa po prostu, jakiś żywiec zdrój losowy, coś w tym guście. No dobra, spróbujmy, może będzie dobre. No nie piłem wcześniej chyba czegoś takiego, to jest dziwne. Ale nie, chyba nie mój gust kompletnie. Dla mnie to jest dziwne, na początku jest taki podczas picia smak gorzki, potem jest słodki, ale tak, taki sztucznie faktycznie, a kwasku tutaj w ogóle nie ma. Jakby nie rozumiem, o co chodzi dokładnie. No jakby serio, jest tutaj na tyle gorzkie, że próbowałem się doszukać tutaj jakiegoś grapefruita, no ale nie, to jest lemoniada faktycznie, ale taka y, kompletnie nie przypominająca jakiejkolwiek innej lemoniady. Naprawdę, to jest gorzka lemoniada. No bo jak to inaczej określić? O, albo wiem, to nawet nie smakuje jak lemoniada. To dla mnie smakuje po prostu jak jakiś tonik. Z delikatnym posmakiem cytryny, no ale no to jest tonik. Poważnie. <laughs> Nie, jakby bardzo dziwne to jest i na średnio mi się to podoba, nie będę ukrywał. Yy, pierwszy G Fuel, o, ale mam nadzieję, że inne będą mimo wszystko nieco lepsze. No i dobra, pora przejść do ostatniej puszki w tym odcinku. Będzie szybki temat, bo i mała puszka. Także widzimy się za niedługo. Okej, moi drodzy, także było trochę zawirowań, ale w końcu jestem, żeby nagrać trzeci fragment. Mam nadzieję, że zmontuję go w miarę szybko, bo jest jeszcze inna rzecz, o której chciałbym nagrać. Anyways, moi drodzy, Red Bull. I to jest Red Bull z Japonii. Konkretnie na słodyczowo nazywają to Kyoho Grape. Puszka oczywiście wam się kręci, chociaż no tutaj nie ma za dużo różnicy w wyglądzie, ale puszka jest ładnie matowa. To jest chyba najładniejsza puszka Red Bulla, mi się wydaje, tylko i wyłącznie ze względu na tę strukturę. Grape, czyli oczywiście smak yy, winogronowy. Tak, dobrze pamiętam. Także no co, to będzie szybka rzecz, trzeba zatem sprawdzić. Otwórzmy i zobaczmy na własne oczy.
I rozumiem, moi drodzy, że cena horrendalna, ale czego się nie robi dla sztuki. Anyways, tak to wygląda. Trochę jak atrament, ale powiem wam szczerze, że jest to dosyć ładny odcień, no. Atramentu. <laughs> Nie no, żartuję, atrament nie jest fioletowy, bardziej granatowy, no ale no, powiedzcie sobie sami, jak to wygląda. Może denaturat. Dobra, jak to pachnie? Gdzieś czułem już ten zapach. Wydaje mi się, że ostatnio piłem coś winogronowego i pachniało bardzo podobnie. No dobra, zatem spróbujmy. Red Bull umie w balans. Jest to naprawdę dobre. I w sumie nie powiedziałem o zapachu. Yy, czuć winogrono. Troszeczkę takie przesłodzone, odrobinę sztuczne, ale ogólnie winogrono. A to? To już jest inna bajka. Jakby trudno mi powiedzieć konkretnie, o co chodzi. Po prostu jest to dobrze wyważone. Red Bull robi zazwyczaj słodkie napoje, tak na słodko, i tu jest nawet powiedziałbym, że mocno słodki, ale no wciąż nie ma tutaj tej przesady, o której mówię często. Jest to dobre. Jeśli lubicie winogrono, to myślę, na pewno wam posmakuje. Ale dwadzieścia pięć złotych za małego Red Bulla, no przepraszam bardzo, no nie jestem w stanie polecić. Yy, no wiecie co, no są po prostu, yy, myślę, że ciekawsze wybory winogronowe. Yy, jest Rockstar o smaku winogronowym, on był chyba całkiem spoko, chociaż szczerze mówiąc to nie pamiętam, ale jest tych winogronowych przynajmniej kilka, jeśli dobrze się orientuję. Tiger też miał chyba winogronowego i myślę, że jeśli by ten winogronowy został na dłużej, to byłby zdecydowanie lepszym zastępstwem niż to, mimo tego, że to jest naprawdę bardzo dobre. Aż mi się odbija. Także w ogólnym rozrachunku Nitro Cosmic Peach jest bardzo dobrym monsterem. Nie mogę się doczekać, aż spróbuję wersji polskiej. Ten G Fuel, moim zdaniem nietrafiony pomysł, źle zrealizowany mech, a Red Bull spoko bardzo, ale cena go zabija, także yy, najpierw ten Monster, później Red Bull, a później ten G Fuel. Tyle, moi drodzy. Także jeśli podoba wam się ten film, to zachęcam was do zostawienia oceny pozytywnej bądź negatywnej, jeśli wam się nie podobał. Komentujcie oczywiście, jeśli piliście któregoś z tych energoli. Ja jestem oczywiście ciekaw, co myślicie na ich temat, także rozpisujcie się. Zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeśli podobają wam się moje materiały i chcecie ich oglądać więcej. Oglądać.
Czy właśnie mi kapie na okno? Super moment. Oczywiście zalecam, jeśli już chcecie subskrybować, to ze wszystkimi powiadomieniami, ponieważ powiadomienia na YouTubie to jest żart i często po prostu nie przychodzą, kiedy jest potrzeba. Więc możecie przegapić moje materiały, a jeśli jesteście zainteresowani, to chyba tego nie chcecie, co nie? Zachęcam również do zajrzenia na qubeł Serwera. Link w opisie, oczywiście chodzi mi o serwer na Discordzie, gdzie jest community mojego kanału. Tam się wypowiadamy na różne tematy, głównie energetyki, ale no są różne sekcje, ja się tam często udzielam, także no jest fajna atmosfera, jak chcecie, jak chcecie. Naprawdę, za szybko chcę powiedzieć i tak to się kończy. Jak chcecie pogadać tam, to zapraszam, po prostu. A tutaj moje socjalne media, gdzie dzielę się trochę moim życiem prywatnym. W sumie to na Instagramie, bo na Facebooku są powiadomienia o filmach, na Discordzie też wrzucam powiadomienia o filmach i na Instagramie też, ale na Instagramie na storkach no to wrzucam jakieś losowe coś. Memy, muzykę, przemyślenia, po prostu wszystko. Także no zajrzyjcie tam, jeśli macie ochotę. No i znów takie zakończenie chaotyczne, co nie? Mam nadzieję, że jakoś bardziej wrócę do formy i nie będę musiał się powtarzać co chwilę i poprawiać każdego zdania, które mówię. Tyle. Tyle chciałem powiedzieć. Do zobaczenia następnym razem w nieco bardziej jakościowym filmie w moim wykonaniu. Bye bye!